Chcę powspominać to, co pamiętam z zajęć z D U A. To, że pamiętam, pamiętam beatbox. I to, jak waliłem w bęben matka i harfę, i jak kręciłem muzykonem. Bardzo będę tęsknił.
Dziękuję pani rektor, pani profesor Jolancie Rudzkiej-Habisiak i wszystkim pracownikom Akademii Sztuk Pięknych oraz Filharmonii Łódzkiej za to, że przez wiele, wiele miesięcy pracowali ciężko nad tym, byśmy mogli się spotykać razem z naszymi najmłodszymi melomanami. Mam nadzieję, że przyjdzie nam się spotkać w przyszłości, chociaż koronawirus nie odpuszcza. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.
Strasznie będę tęsknić za D U A, bo te zajęcia naprawdę mi się podobały i mogłam, bo ja, moje hobby to jest właśnie rysowanie, malowanie, a teraz yy, no, będzie mi tego strasznie brakować, bo w D U A też się uczyłam o tym. Yy, polecam wszystkim dzieciom yy, zajęcia w artystyczne w Akademii Sztuk Pięknych w Łodzi.
Kochane dzieci, drodzy rodzice, wszyscy opiekunowie, dzięki którym nasze, nasz Dziecięcy Uniwersytet Artystyczny miał rację bytu. Mija cztery lata, od kiedy spotykamy się, czy to w Filharmonii Łódzkiej, czy w Akademii Sztuk Pięknych w Łodzi, na warsztatach z naszymi najmłodszymi artystami. To wspaniały okres w historii obu tych instytucji. Wierzę głęboko, że będziemy kontynuować te zajęcia dla dzieci, a odbywały się bardzo różne zajęcia. Poznaliście i grafikę, i tkaninę artystyczną, malowaliście, rysowaliście, robiliście wiele wspaniałych rzeczy, zarówno w Akademii Sztuk Pięknych, jak i słuchaliście znakomitych utworów w naszej Filharmonii. Chcę w tym miejscu bardzo serdecznie podziękować panu dyrektorowi Tomaszowi Bębnowi za serce, za przychylność, za wspaniałe, za wspaniałą współpracę, jaką prowadziliśmy przez te ostatnie lata.
Chcę bardzo serdecznie podziękować wszystkim pracownikom, pedagogom, dzięki którym te warsztaty były dla Was szczególnie interesujące, poznawcze i rozwijające. Nie wiemy, co będzie dalej. Niestety nieznana choroba, wirus, o którym na pewno słyszeliście wielokrotnie, ogranicza nasze możliwości na dzień dzisiejszy. Ale jestem głęboko przekonana, że znowu się spotkamy w Akademii Sztuk Pięknych w Łodzi i w Filharmonii Łódzkiej.